Czy można wytłumaczyć miłość za pomocą nauki?
Jak znaleźć życiowego partnera?
Dziś rozwiążemy te życiowe dylematy.
Bo my wiemy, co mówimy.
Wiemy, co mówimy!
Wybór partnera życiowego nie jest łatwy. Będziemy z nim dzielić kilkanaście tysięcy dni. Wspólnie zjemy 40 tysięcy posiłków. Spędzimy kilkadziesiąt wyjazdów wakacyjnych. Będzie to osoba, z którą posprzeczamy się 1000 razy, a może nawet 2000 i obyśmy za każdym razem się pogodzili. Jaką zatem przyjąć strategię, aby wybrać tego wymarzonego, wyśnionego, idealnego partnera? Matematyka i tym razem przychodzi nam z pomocą. Strategia postępowania jest bardzo prosta. Spotykajmy się kolejno z 12 kandydatami na naszego życiowego partnera i dajmy kosza całej dwunastce. Następnie wybierzmy pierwszą osobę, która będzie lepsza od wszystkich poprzedników. Taka strategia prowadzi nas do sukcesu w blisko 80% przypadków i zapewnia, że nasz życiowy partner będzie atrakcyjniejszy od 90% konkurentów. Prawda, że proste?
A w matematyce, jak w miłosnym uniesieniu, wszystko wydaje się proste. Ale miłość to także złożone procesy biochemiczne. Zakochanie, czyli wstępna faza miłości, to czas intensywnych doznań, przyspieszone bicie serca, motyle w brzuchu. Kluczową rolę odgrywają tutaj katecholaminy, a przede wszystkim noradrenalina. Za miłosną euforię odpowiedzialna jest fenyloetyloamina, która ma właściwości odurzające i powoduje podniecenie. To właśnie dlatego zakochanym życie wydaje się piękne i łatwe. Kiedy mija stan zakochania i przekształca się w dojrzałą miłość, endorfiny zapewniają poczucie spokoju i bezpieczeństwa. I wtedy do akcji wkracza oksytocyna. Ułatwia ona tworzenie więzi i budowanie wyjątkowo bliskich relacji między dwojgiem ludzi. Oksytocyna najprawdopodobniej jest odpowiedzialna za monogamiczne obyczaje.
Mówi się, przez żołądek do serca. W rzeczywistości nie zawsze chodzi o smaczny posiłek, a użyte składniki. Wśród silnych afrodyzjaków króluje czekolada. Gorzka, co najmniej 70% jest silnym afrodyzjakiem, a swoje magiczne działanie zawdzięcza fenyloetyloaminie, hormonowi zwanemu molekułą miłości. Innym magicznym składnikiem są owoce morza, w tym ostrygi. To one są naturalnym źródłem wielu mikroelementów, takich jak selen, cynk oraz potas. Nic więc dziwnego, że znalazły się w menu Kasanowy, przyciągająca Tyle, że za sprawą zapachu jest pomarańczowa kurkuma. Jej rozgrzewająca moc oraz bukiet zapachowy silnie pobudzają w długie zimowe wieczory. Należy jeszcze wymienić niezwykle aromatyczną i zarazem najdroższą przyprawę świata – szafran. Ale w Polsce od lat libido podwyższa lubczyk ogrodowy. I teraz te wszystkie miłosne informacje macie podane jak na tacy.
Możecie je wykorzystać w związku ze związkami.
No i pamiętajcie, żeby się nie przeliczyć. Prawda, Agata?
Ilona!